Szanowni Państwo, bardzo witam serdecznie, że cieszę się, że Państwo przyszli, mieli odwagę spędzić to piątkowe popołudnie, piątkowy wieczór, przynajmniej z godzinę, z półtorej właśnie tutaj na Wydziale Prawa i Administracji i posłuchać na temat, który zapewne dla części z Państwa jest całkowitą enigmą, więc mam nadzieję, że to właśnie ciekawość z Państwa przyprowadziła na ten wykład otwarty. Nazywam się Janek Daniluk i mam dzisiaj przyjemność właśnie przedstawić Państwu pewien wycinek z historii naszego miasta, naszego tak naprawdę i regionu całego, który jest dotąd praktycznie nieopracowany, znany jest jedynie wyrywkowo, a jeżeli jest opisany gdzieś, to jest często opisywany błędnie albo powiedzmy to z pewnymi tendencjami, o których jeszcze będę mówił. Temat dzisiejszego spotkania to świat gdańskich korporacji akademickich tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Krótko może, dlaczego takie, a inne daty, bo tak naprawdę jeżeli mówimy o środowisku korporacji, środowisku korporacji akademickich w Gdańsku, to bez problemu moglibyśmy tą datę pociągnąć i do dnia dzisiejszego, bo chociażby na samej tej sali znajdują się przedstawiciele dwóch korporacji akademickich, którzy, które działają obecnie w Gdańsku, a ponadto są jeszcze przedstawiciele trzeciej korporacji, która działa w Warszawie, więc ten środowisko korporacyjne jest wciąż żywe, wciąż działa, może na inną skalę, w zupełnie innych uwarunkowaniach społecznych i politycznych, ale te korporacje akademickie wciąż istnieją i nie jest to jedynie historia naszego, naszego miasta. Wybrałem takie inne daty z bardzo prostego powodu, ponieważ rok czterdziesty piąty jest chyba dość jasną cezurą, jest to, jest to najsilniejsza, najmocniejsza cezura w ogóle w dziejach naszego miasta i jednocześnie kończy się to okres, kiedy, mm, kiedy Politechnika Gdańska, Wyższa Szkoła Techniczna w Gdańsku, no, skończyło się rzeczy swoją, swoje funkcjonowanie, praktycznie nieprzerwane przez czterdzieści jeden lat. Natomiast tysiąc dziewięćset czwarty rok to z kolei właśnie początek działalności tej pierwszej z prawdziwego zdarzenia Wyższej Szkoły Technicznej, Wyższej Szkoły Uczelni w ogóle w Gdańsku. Tak naprawdę ten okres można byłoby jeszcze podzielić na mniejsze, najmniejsze przedziały. Ja o tym jeszcze będę mówił. Najprościej mówiąc, chciałem przedstawić właśnie zarys te świata akademickich korporacji w pierwszej połowie dwudziestego wieku. No ale skoro mówimy o korporacjach akademickich, to trzeba byłoby bardzo krótko i konkretnie, nie, nie rozdrabniając się, wytłumaczyć, czym są korporacje akademickie, no bo trudno, trudno zaczynać wykład, nie wiedząc, o czym on do koń-, do końca będzie. Trzeba zdefiniować, czym są korporacje akademickie. Temu zagadnieniu można, moglibyśmy poświęcić zupełnie dodatkowy, osobny wykład, a myślę nawet i serię spotkań. Oczywiście nie, nie to jest tutaj celem głównym, a więc Krótko i treściwie, bo o to chodzi. Czym są korporacje studenckie? Ja tutaj wypunktowałem kilka podstawowych, podstawowych elementów, które są tożsame praktycznie dla wszystkich korporacji studenckich, ponieważ korporacje to, to nie są po prostu organizacje studenckie, to są organizacje studentów i absolwentów wyższych uczelni, które charakteryzują następnie, następujące cechy. To znaczy każda korporacja w różnym układzie, ale cechuje się bardzo konkretną hierarchicznością. Tak? Zwykle są to trzy stopnie, ale bywają i cztery, które powodują, że członkowie tej korporacji są odpowiednio mm, ułożeni względem siebie, pod względem pewnych praw i obowiązków. I tak już upraszczając, najczęściej spotykany jest to model, w którym są trzy stopnie, od fuksa przez barwiarza na filistrze skończywszy. Te stopnie mają w niektórych korporacjach zupełnie inne nazwy. W gdańskich, polskich, przedwojennych na przykład nie było fuksów, a były na przykład smyki, tak? O tym jeszcze będę wspominał, ale ten trójdzielny, czasem czwórdzielny podział jest charakterystyczny dla większości korporacji, a więc fuks, czyli kandydat na pełnoprawnego członka korporacji, barwiarz, pełnoprawny członek korporacji z pełnymi właśnie prawami i obowiązkami, ale również i przywilejami. Filister to z kolei jest członek korporacji, e, nazwijmy to nie, nie tak aktywny, e, może nie w stanie spoczynku, broń Boże, ale jest to filister. Filister to członek korporacji, który nie ma tak pełnych praw, jak mają barwiarze. Bardzo często się przekłada też na wiek. Fuksy to są zwykle najczęściej e, studenci pierwszych lat studiów, a więc materiał łatwy do urobienia. Młodzi, zagubieni chłopcy na uczelniach, których pod swoją skrzydło bierze korporacja i wychowuje, a przynajmniej stara się wychowywać. Barwiarz no to już jest powiedzmy zazwyczaj student trzeciego, czwartego powiedzmy roku studiów, może, może trochę wcześniej, może trochę dalej i powiedzmy e, również pewien okres już po zakończeniu studiów, natomiast filister to już jest e, zazwyczaj kilka lat już po skończeniu studiów, który no, musi w tym momencie poświęcić się chociażby karierze rodzinnej, czy naukowej, czy zawodowej i w tym momencie, i w tym momencie już e, jego, jego obowiązki czy prawa w korporacji są już nieco mniejsze. E, bardzo ważnym e, tutaj czynnikiem jest też demokratyczność. No tego chyba czynnika nie muszę e, tłumaczyć. E, chociaż w okresie międzywojennym w niektórych korporacjach gdańskich ta demokratyczność zanikała, ja będę, ja będę o tym mówić, to były następstwa e, pewnych ruchów społecznych czy politycznych w Gdańsku, czy szerzej w Niemczech. E, kultywowanie i przestrzeganie tradycji oraz zwyczajów to też jest bardzo ważny element e, Charakterystyki korporacji. Korporacja musi czerpać z pewnej bazy, z pewnej, z pewnych doświadczeń, z pewnej tradycji i jednym z podstawowych zadań korporantów jest przestrzeganie tej tradycji. E, oczywiście to nie znaczy, że korporacje chociażby dzisiaj są skamielinami, które, które bardzo kurczowo trzymają się pewnej tradycji i nie próbują mm, może nie tyle modyfikować, co trwać w niej, w niej ślepo. Oczywiście na, rozwijają się, żyjemy w takich innych czasach, ale szacunek, to jest chyba najlepsze słowo, szacunek dla tradycji i pielęgnowanie jej jest to jednym z podstawowych cech korporacji akademickich i, i wcześniej, i dzisiaj. To jest punkt, który często budzi duże kontrowersje i powoduje kolejne pytania. Ja bym może określił to w ten sposób. Korporacje studenckie są zazwyczaj, znaczy inaczej, definicją korporacji studenckiej jest to, że jest to monopłciowa organizacja. To znaczy zazwyczaj są to tylko męskie, ale i dziś, tak i w przeszłości istniały również tylko żeńskie. To nie jest tak, że korporanci, e, nie wiem, nie lubią kobiet, czy, czy korporantki nie lubią mężczyzn, nic, nic z tych rzeczy. Z tego wynikają pewne, pewne ta monopłciowość korporacji jest podyktowana pewnymi względami, o których, jeżeli będzie dalej czas i miejsce, to też opowiem. Dożywotnie członkostwo, to znaczy jest korporant, z korporacji nie można się, znaczy można, ale nie jest praktykowane i jest źle widziane, jeżeli ktoś się decyduje, że wchodzi do środowiska korporacyjnego, to nie jest tak, że po roku powie, pas, sorry, nie pasuje mi. Nie, to, to tak nie działa. To jest między innymi efekt tego, że człowiek, który wchodzi do korporacji, musi być świadomy zarówno swoich praw i obowiązków i to nie może być kaprys weekendowy, za tydzień powie, wiesz co, nie, nie podoba mi się ta korporacja, sobie wychodzę. Tak to nie działa. Oczywiście są przypadki, kiedy z korporacji są e, dani członkowie wykluczani z powodu mm, kategorycznego złamania zasad czy pewnych, e, pewnego komonu, ale, ale są to marginalne przypadki. Zestaw charakterystycznych insygniów, o których będę za chwilę mówił, działalność ideowa. No i jeszcze jest jeden fakt, który może tutaj mi umknął, ale do korporacji nie można e, zgłosić akcesu od tak sobie. To nie jest tak, że korporacja ogłasza się A A A, przyjmę fuksa bardzo chętnie. Nie, to do korporacji jest się włączanym z polecenia po przejściu pewnego okresu, nazwijmy to, próby.